Doświadczenie nieodpowiednie dla dzieci. Do wykonania jedynie przez osoby dorosłe przy zachowaniu szczególnej ostrożności. Przed jego wykonaniem należy związać włosy oraz odsunąć wszystkie łatwopalne przedmioty. Cześć! Dzisiaj zajmiemy się alternatywnym sposobem rozpalania ognia. Jeżeli kiedyś zdarzy Wam się zapomnieć zapalniczki bądź zapałek, możecie poradzić sobie przy użyciu baterii oraz papierka po gumie do żucia. Zapraszam! Z naszego papierka wycinamy cienki pasek. Następnie składamy go na pół i w miejscu zgięcia wycinamy dzióbek. Ostatnim krokiem jest przyłożenie papierka do biegunów baterii. Zwróćcie uwagę, aby niczego nie podpalić oraz samemu się nie poparzyć. Zapłon był możliwy dzięki temu, że nasz papierek jest pokryty z jednej strony cienką warstwą metalu. Jednak jaki ma to związek z prądem z naszej baterii? Dlaczego ogień pojawił się tylko na przewężeniu? Jeżeli znacie odpowiedzi na te pytania, koniecznie zostawcie je w komentarzu. Ja Wam teraz bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia!